Siemano moi drodzy, dzisiaj mam dla Was odcinek zupełnie niekosmetyczny, ale jest taka ilość pytań o to. Dużo osób się zabiera teraz za planowanie, chce być bardziej zorganizowanym, to też nasiliła się niesamowicie ilość pytań o mój planer, o to, jak ja planuję czas. Bo większość z Was wie, przynajmniej te osoby, które są już ze mną od dłuższej chwili, że ja pracuję. YouTube teraz jest też jakby moją pracą, także tak jakbym robiła dwie równoległe roboty, <laughs> plus zajmuję się domem i no jakoś muszę to wszystko pogodzić, żeby się wyrabiać, nie zawalać terminów i tak dalej. I mnóstwo osób właśnie pyta o to, jak ja, że gdzieś tam pokazałam zdjęcie, czy nie wiem, czy we vlogu było, że używam planera i jak używam tego planera, jakie stosuję techniki i tak dalej. I zaczęły się pojawiać te pytania. Ja mówię, jakie stosuję techniki? No zapisuję! <laughs> O czym ja mam ten odcinek wam nagrać? No nie wiem, czy to będzie w jakiś sposób pomocne, czy ja jakieś triki mam dla was? Raczej nie, ja po prostu zapisuję rzeczy. No i tak doszło do tego, że stwierdziłam, że skoro jest tyle pytań, no to musi być jakieś miejsce, gdzie ja znajdę i dowiem się, więc oczywiście, że skorzystałam z YouTube'a i zaczęłam pisać właśnie planning videos. Jaki to jest wir? O matko! O matko! Można być naprawdę przytłoczonym. Ile jest tych tysięcy różnych rzeczy dotyczących planowania, dotyczących korzystania z planera i tak dalej, to tutaj tego nie znajdziecie. <laughs> Bardzo mi przykro, ale ja nie korzystam ani z bullet journal, ani z tych innych metod, jakichś tam rozklejania tasiemek, nalepek i innych rzeczy. Po prostu to mnie przytłacza. W moim przypadku planowanie ma ułatwiać i usprawniać pracę, a nie po prostu zajmować mi czas. W związku z czym te wszystkie metody, wiecie, te takie kreatywne, powiedzmy, właśnie tak jak ten bullet journal, gdzie one mają pobudzać kreatywność i tam w jakiś sposób być elastyczne do Was i tak dalej, no to dla mnie to jest trochę przerost formy nad treścią. Jeśli u Was się sprawdza, to super. Bardzo się cieszę, bo najważniejsze jest to, żeby znaleźć coś, co dla Was jest w porządku. Ja chyba, nie wiem, może gdybym nie miała pracy, gdybym była na studiach i miałabym więcej czasu, albo dla młodych osób właśnie, które chcą się trochę kreatywnie pobudzić, albo jak macie tak, że jesteście wyczerpani trochę swoją pracą i potrzebujecie czegoś kreatywnego, żeby pobudzić umysł, to myślę, że to może być fajne rozwiązanie. W moim przypadku to jest po prostu przerost formy nad treścią kompletny i strata czasu, bo zrobiłabym milion innych rzeczy, zanim bym rozrysowała te wszystkie rzeczy w moim planerze. I teraz tak, wiem, że w tych filmach to trzeba pokazać, czego się używa i tak dalej, to ja też Wam dzisiaj pokażę. Mam nadzieję, że nikt się nie rozczaruje tak aż strasznie kompletnie i nie zostanę obrzucona pomidorami na koniec. Ja przez wiele lat korzystałam ze zwykłego zeszytu. Po prostu kupowałam zeszyt i robiłam takie listy to do, takie listy, wiecie, do zrobienia. I tyle. Nie pisałam żadnych dat, ale wtedy też było tak, że ja po prostu robiłam rzeczy z dnia na dzień i nie potrzebowałam planować do przodu, bo to było zaplanowane przez mojego szefa.
Potem było tak, że zaczęłam kupować jakieś zwykłe kalendarze. Normalny, zwykły kalendarz, jak był na przecenie w Empiku za dyszkę, to to był ten kalendarz, który był dobry na ten rok. I tam sobie też w tym wszystkim zapisywałam i było w porządku. Aż na początku ubiegłego roku zobaczyłam posta na blogu Angel, pozdrawiam, i tam był planner z Paperdot. I tak pomyślałam sobie, jak pooglądałam u niej zdjęcia, że mówię, kurczę, to wygląda na coś, co będzie miało tyle miejsca, że ja się tam pomieszczę z moimi wszystkimi zapiskami i będę mogła tam połączyć moje prywatne i moje firmowe rzeczy. I tak też właśnie robię. Ja Wam pokażę trochę zbliżeń na ten planner za moment i pokażę Wam, jak ja to wypełniam, ale pokażę Wam po prostu na pustych stronach, bo nie chcę się dzielić z Wami moimi prywatnymi zapiskami, ani moimi tam zawodowymi rzeczami, no po prostu nie chcę tego robić. Więc zdecydowałam się na tamten, używałam go przez cały rok, bardzo dobrze mi się sprawdził, po pierwsze dlatego, że się nie rozleciał, a ja jeżdżę z tym, wożę to za sobą, używam tego w domu cały czas, także to musiało być wytrzymałe. A druga sprawa, że właśnie jest tak rozplanowany, że ja spokojnie mogę tam się zmieścić ze wszystkimi moimi rzeczami, obojętnie co mam do zrobienia. W tym roku mam też planner właśnie dokładnie z tej firmy, to się nazywa po prostu Paperdot, planner 2017. Pozdrawiam Agę, którego dla mnie upolowała, bo ja nie mogłam kupić u siebie akurat tego wzoru. I cóż, no chciałabym, żeby był atrakcyjny z wierzchu, bo to jest rzecz, której używam każdego dnia. Jakbym, nie wiem, kupiła jakiś tam szary, pewnie to bym go jakoś pooklejała albo porobiła jakieś <laughs> obrazki na nim 10 lat temu. Myślę, że teraz już chyba nie. No ale udało mi się, właśnie mam w tym roku ten. I teraz z czego ja korzystam, bo właśnie w tych filmach o planowaniu to jest tam mnóstwo akcesoriów, tu jakieś mazaki, jakieś tam kredki, inne różne rzeczy. Ja używam, uwaga, bo nawet postarałam się zrobić Wam zbliżenia, żebyście mogli zobaczyć glorię i chwałę tych rzeczy, których używam. A wśród tych gustownych przedmiotów znajdziecie zwykły niebieski długopis, 2 lub 3 długopisy kolorowe, właściwie cienkopisy, korektor, gdybym się pomyliła, i zestaw papierowych naklejek z Lidla, bo były bardzo tanie, a ja niektóre rzeczy, które są płynne i można je przesuwać w czasie, umieszczam właśnie na takich oto karteczkach. No i planner. Koniec. <laughs> Nie, no tak naprawdę po prostu używam tego, co akurat mam na biurku. To teraz może Wam powiem po prostu parę słów o tym, kiedy i w jaki sposób ja uzupełniam ten planner, żeby o niczym nie zapomnieć, bo nie wiem, czy to jest jakieś ciekawe. Pierwszy raz naprawdę mam tak, że siedzę i nagrywam odcinek i kompletnie nie mam pojęcia, co Wam mam powiedzieć, bo tak jak zawsze mam jakieś porady albo zawsze mam jakieś konkretne informacje, tak dzisiaj to <laughs> siedzę i mam wrażenie, że będę Wam mówić tylko o tym, że po prostu trzeba rzeczy zapisywać, jak się nie pamięta. No w każdym razie tak, jeśli chodzi o ten rozkład miesiąca, który jest na początku, ja go używam tylko do planowania moich odcinków na YouTube i zwyczajnie biorę sobie po prostu ten mój planner, na tych kolorowych karteczkach wypisuję pomysły na filmy albo filmy, które już zaplanowałam dawno, rozmieszczam je w dni publikacyjne, czyli w każdy wtorek, piątek i niedzielę. I wtedy, jeżeli tak się okaże, że na przykład nie zdążę jakiegoś filmu zedytować, bo on jest bardzo duży, albo muszę jeszcze zrobić jakiś dodatkowy research, tak jak mam te pięć porad dla jakiejś cery, no to wtedy jeszcze się skontaktuję z dermatologiem, zadzwonię do znajomego kosmetologa i tak dalej, no to wtedy to przesuwam sobie. Jeżeli mam tak, że one nie są, po prostu to nie są stałe dni publikacji, to mogę go odkleić i przykleić na inny jakiś dzień i tylko dlatego używam tych karteczek. To jest jedyny moment, w którym z tego korzystam i tak jak mówię, ten rozkład miesiąca jest właśnie po to, żebym wiedziała, które rzeczy powinnam kiedy mieć przygotowane. I też na tych kartkach zaznaczam, czy ja już to mam nagrane, czy to jest dopiero czy to już jest nagrane, czy to jest do zedytowania, czy to już jest zrobione, zedytowane i czeka tylko na publikację. Jeśli chodzi o te strony, które mam tutaj, no to no tak. Na początku miesiąca poświęcam dosłownie 3 minuty, żeby pozaznaczać te proste rzeczy, te, które się powtarzają co miesiąc, czyli opłacić ubezpieczenie, czy opłacić telefon, no to zaznaczam sobie to po prostu w danym dniu, kiedy jest ten termin płatności. Jeżeli chodzi o jakieś spotkania, wyjazdy, no to w momencie, kiedy się dowiaduję, że mam jakiś wyjazd, albo w momencie, kiedy ustalam spotkanie z kimś na jakąś godzinę, to wpisuję to tego dnia po tej stronie, gdzie mam harmonogram dnia, o tej godzinie, kiedy mam się z nim spotkać i tam też umieszczam adres i czy tam, wiecie, no telefon, cokolwiek i już. I to po prostu mam zapisane, więc o tym nie zapominam. Jeśli chodzi o tą stronę z zadaniami, którą mam, jakby ten panel z zadaniami po prawej stronie, czy po lewej, na skraju kartki, tak to powiem, no to ja sobie nie robię tu 50 rzeczy, nie piszę, że na przykład posortować pranie, wstawić pranie, rozwiesić pranie, poskładać pranie, <laughs> tylko wpisuję pranie po prostu. Albo jak mam jakieś rzeczy zrobione do pracy, no to po prostu wypisuję rzeczy, które mam do zrobienia na ten dzień i tyle. Tutaj, tak jak mówię, nie robię żadnych, nie koduję tego kolorystycznie, ani jakichś tam innych rzeczy nie robię, po prostu zapisuję to, co ma być zrobione danego dnia i tyle. Najczęściej robię to wieczorem, jak już zbliżam się do końca pracy, to rzeczy, które mam do zrobienia na następny dzień, sobie tam zapisuję. Albo robię to rano, jak tylko usiądę do komputera, zaczynam odpisywać na maile, to tuż przedtem rozpisuję sobie te zadania na dany dzień. Na dole mam notatki, ten notes, no to jak jakieś tam, nie wiem, rozmawiam przez telefon czy coś i potrzebuję szybko zapisać jakieś ważne rzeczy, no to tutaj zawsze mam taki kawałek, przynajmniej te karteczki nie zgubię, więc to wpisuję tu. No u góry mam to miejsce urodziny, imieniny albo jakieś ważne rzeczy, to też tam je po prostu wpisuję wtedy, kiedy one są. I to jest wszystko. I to jest tak naprawdę wszystko. No bardzo mi przykro, że nie mam dzisiaj dla Was jakichś fantastycznych takich porad. Naprawdę, to dla mnie jest bardzo proste. Ja tylko zapisuję rzeczy, które mam do zrobienia i zapisuję miejsca, w których mam być i tak dalej. Jeszcze, no nie wiem, może mogłabym po tej stronie, gdzie mam godziny, wpisywać, że na przykład o tej czy o tej, czy o tamtej godzinie mam być, wiecie, że teraz idę z psem, a potem robię obiad, a potem robię coś tam, ale to jest po prostu dla mnie zbędne zapisywanie, no bo mniej więcej wiem, o których godzinach mam co do zrobienia. Chyba że są takie sytuacje, że no wiem, że będę musiała wyjść czy coś, no to sobie wpisuję, że o 13 zaczynam na przykład nagrywać albo zaczynam robić coś innego, żeby pamiętać o tym, żeby, nie wiem, swoje inne czynności odłożyć. I to jest tyle. Ja po prostu zapisuję rzeczy, które mam zrobić. <laughs> I w ten sposób korzystam z planera. No, tak jak mówię, podejrzewam, że to jest rozczarowujące wideo, ale cóż, chcieliście wiedzieć, to właśnie Wam odpowiadam. Żadnych tajemnych technik nie stosuję. Po prostu jak już coś zapiszę, to potem to wypełniam i tyle. I to jest bardzo satysfakcjonujące, jak mam to okienko i mogę sobie odhaczyć, że już na dzisiaj wszystko zostało zrobione.
Aha, i odhaczam od razu. Nie siadam wieczorem i nie sprawdzam, czy wszystko zrobiłam, tylko jak zrobię, to odhaczam i jadę dalej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli, nie wiem, macie jakieś triki, żeby usprawnić to, co ja tu robię, to możecie mi napisać w komentarzu. Może coś na tym skorzystam. Dajcie mi znać, czy, nie wiem, czy Was interesują jakieś rzeczy dotyczące pracy w domu, bo mnóstwo osób, które pracuje w domu, pisze, że na przykład nie może się zorganizować, albo jak ja to robię, że się mobilizuję do pracy, że się nie rozpraszam w domu, że na przykład sobie filmu nie obejrzę w połowie dnia czy coś tam. To ja w pierwszym roku, kiedy pracowałam tak, parę lat temu, chyba 4 lata temu, jak pracowałam w domu, to było mi naprawdę bardzo ciężko to zrobić. Teraz mam kilka takich rzeczy, które naprawdę mi pomagają i jestem produktywna, mimo że pracuję w domu. Więc jeśli to będzie dla Was w jakiś sposób przydatne czy pomocne, to napiszcie mi w komentarzu, postaram się taki odcinek dla Was przygotować, bo tam już mam coś do powiedzenia. <laughs> Poza tym, że mam długopis i planer. Ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!